Siema widzowie, co tam? Który mamy dzień? Rok.
O, nie wiem, dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
Dokładnie, i co będziemy dzisiaj robić?
Oczywiście raperów jako minifigurki Lego, bo ostatni odcinek mega dobrze się przyjął, o dziwo. I w ogóle wam się spodobał ten pomysł. Prosiliśmy was o jakieś propozycje raperów, których możemy zrobić jako figur figurki Lego. I daliście bardzo dużo propozycji, aczkolwiek Viper przeglądał je i zobaczymy, czy wybrał dzisiaj dla nas coś, co proponowaliście. Pewnie tak. No więc co?
Zobaczymy. Zobaczymy.
Yy, standardowo przypominam zasady. Mamy godzinę na zrobienie rapera jako figurkę. Yy, akurat zasada dotycząca używania gimpów się zmieniła, bo Rudy tym razem będzie korzystał z Photoshopa. I trzecia zasada jest taka, że możemy korzystać ze zdjęć z internetu.
Yy, stwierdziłem, że Photoshop mi się wydaje, że będzie lepszy. Będę, będę miał łatwiej, a ty nie wiem, jak, jak, jak ty nie umiesz, to już twój problem.
No i dobra, no mniejsza czemu, no. No ja...
Ale Daniel się zgodził na to, że będzie miał trudniej.
Ja wolę pracować w Gimpie, no po prostu lepiej znam ten program.
No, ja też lubię pracować w Gimpie, ale so good.
Dobra, no to co, Viper? Dawaj tego pierwszego rapera. Kogo będziemy tam robić? Co to będzie za raper?
Bu.
Reto.
Robimy reto. Ajajaj.
Ale najbardziej cieszy mnie to, że jest ry... jest łysy!
Patrzcie widzowie, timer. I zaczęła się godzina!
Dobra.
Mamy to!
No to zaczynamy chyba od poszukiwania głowy.
No a pokazać ci czary mary w Photoshopie?
Nie.
Patera. No pa.
No.
Porobisz takiego?
<laughs> Kozacko.
<laughs> Pa, pa, Patryk chłopie z tego.
Kozacko.
<laughs> Patryk rozgwiazda.
Patryk Rozgwiazda.
Dobra, ja już mam pomysł, w sensie jestem mądry, to ja wiem, jak to zrobię.
Ujmę gwiazdy tam.
Pamiętam, gdzie były główki.
Ja jestem sprytny i dlatego to jest głowa, którą wybrałem.
No nie, ja tą chciałem wybrać.
A potem będziemy... Najpierw ją tam se tam wkleimy, potem będziemy robić X-y w oczach.
Ty, gdzie są, pamiętam.
Standardowo ci, co widzieli pierwszy odcinek, już wiedzą, jak tutaj, jak to już wygląda stan rzeczy. Trzeba wyciąć łeb. Po tym pierwszym odcinku mamy trochę doświadczenia i będzie nam szybciej szło.
Ja dobra. Czy ja pamiętam, jak się zmieniało kolory w Photoshopie? Jak się to robiło? Nie pamiętam totalnie.
Żeby nie było widać, że to jest wklejone.
Pa. Siema Daniel, ale duży łeb. Nie pamiętam, jak się kolory zmieniało, widzowie, jestem w dupie.
Ale ten Reto to jest taki cieszący się na tej głowie w sumie.
Szybko. Co?
<laughs> Jak zmienić kolor w Photoshopie, tym wyszukuję.
Włosów Photoshop. No ta!
Spróbujmy pozbyć się zębów najpierw. I zostawmy samą brodę i może narysujemy buzię wtedy. Buzię widzę.
Chłop co już robi, nie mogę.
No bo ja nie muszę poradników oglądać.
Ja, ja muszę.
Nie wygląda to najlepiej. Albo inaczej, znajdźmy łeb, na którym ktoś jest smutny. Ten łeb się może nadać. Od tego łba spróbuję sobie zabrać tutaj, podkraść buzię. O, pasuje, pasuje. Całkiem dobrze nawet. Coś kolor mi nie pasi. To buzię mamy. O, w ogóle zapiszę sobie.
Poka.
Najtrudniejsze, czyli oczy. Reto ma tak, on ma oczy białe i ma czarne iksy. Generalnie ludzie też mają białe oczy i czarne źrenice, ale w Lego, oczy w Lego są zrobione tak, że są czarne i mają białe źrenice. Czyli prawdopodobnie powinienem zrobić czarne oczy i białe iksy, na odwrót, bo taka jest logika Lego. Źrenic nie chcemy.
Tutoriale Photoshop.
Dobra, pozbywamy się źrenic. To całkiem sprawnie idzie chyba. Teraz trzeba narysować. Narysować, czyli to, co jest najtrudniejsze.
Yy, stal warstwy.
Narysować źrenice.
Opa, chłopie, jaka broda.
Ma takie X-y typu plusy bardziej.
Ściemnij.
Nie no, nie mogę, trzysta I Q, Daniel.
Okej, myślę, że takie oczy będą gitem.
Ej, chłopie! Jak to pasuje? W ogóle widzowie, słuchaliście może nowego albumu Kanyego Westa? Dondy? Aktualnie leci mi na słuchawkach i powiem, że jest prześwietny.
Ciekawa opinia.
Tylko nie zhejtujcie mnie, proszę.
Chyba nie pos- niezbyt pospolita.
Wypełnij na czarno oczywiście. O, w dupę! Tego się nie spodziewałem, że tak to będzie wyglądało.
Co tu się wydarzyło?
Co?
Wkleiłem sobie grafikę i śmiesznie twarz wygląda teraz. W każdym razie znalazłem koszulkę z bananem, ale to nie jest, to nie o to mi chodzi. Chodzi mi tylko o ten kołnierz tutaj.
Koszulka z bananem myślę, że jest prześwietna.
Żeby go sobie podkraść. Chyba ręcznie będzie tutaj najładniej, jak to zrobię.
Pa, chłopie, jakie gały.
Może tak się uda zrobić coś. O, o, może.
Ale chłopie, gogle narciarskie, no pa. To wygląda jak gogle narciarskie.
<laughs> Bez kitu.
<laughs> Przepiękne.
To jest krótki rękaw, dlatego trzeba zrobić tak, jak w Lego są robione krótkie rękawy. Czyli gdzieś w połowie tego, przed tym zgięciem w ramieniu. No mniej więcej.
To jest od...
Będzie gitem. Dobra. Zmieńmy kolor na biały.
<laughs> Ale okulary! Przepiękne. O pa, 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 chłopie, pa. Jaki agent. <laughs> Nie mogę.
Coś tu jest nie tak.
Ej, to wygląda spoko, to wygląda totalnie amatorsko, ale mi się to podoba. Teraz dzieje się magia tak zwana, bo muszę zrobić auto mieszanie warstw. Pyk, pyk. No nie, cały pomysł poszedł w dupę. Się źle miesza, no.
Dobra, taki kolor będzie git. Jest w miarę podobny. Tu trochę zostało żółtego, to się trzeba pozbyć.
Bo ta twarz to nie wygląda zbyt dobrze.
<laughs> Narzędzie tekst używamy. Amor vivendi. Tak? Dobrze napisałem?
To to nie na pano, nie, że nie na panoramie, tylko na tym drugim.
W ramach tutaj ym, pobrania kolorów wklejam sobie zdjęcie Reto. Trzeba jakąś taką czcionkę znaleźć, taką podobną. To będzie wyzwanie. A, no i nie znalazłem. Tu jakaś grecka w ogóle czcionka.
Mówisz?
To chyba o to mi chodziło. Nie, nie, to nie o to mi chodziło. To jest taki plan B, żeby użyć tej czcionki.
Viper, jak z czasem?
Poplar S T D, zapamiętać nazwę.
Jak?
dwadzieścia pięć minut.
Ile? Nie to źle, ale nie jest aż tak, że Daniel. Co to na to?
Większe odstępy między literami. Co jak nie zdążę zrobić spodni i będzie mój bez spodni latał.
No to przedłużymy czas.
W sumie tak. I tutaj jest takie malutkie obramowanie tych liter.
Masz Amor Vivendi mówisz, to?
Obramowanie, no. Może coś takiego. Chwileczkę, żeby to pod spodem umieścić.
Chyba, że to jest po prostu jakiś eks ekskluzyw, ale...
Może zrobimy teraz warpa. O! O! Co jest? Ten efekt ewidentnie jest zepsuty. O, nagle działa. No to git. Wygniemy sobie to pod kątem. Nie ma co tutaj w szczegóły się bawić. Nie ma czasu przede wszystkim. Ale w sumie nie podoba mi się, jak to wygląda. To jednak się pobawimy.
<laughs> Tak się pobawimy.
Ale ewidentnie jest nieźle pobugowany ten efekt, bo mi się druga połowa napisu pojawia w rogu
Hopa, ale S patera.
Dobra, możemy zrobić drugą taktykę.
Nie można użyć.
Bardziej się wpasowało troszeczkę, tak bardziej wyblakło, żeby było.
Yy, tą koszulkę trzeba pomalować delikatnie. To w ogóle nie ma barw, więc...
Ha, przypomniało mi się o moim kołnierzu.
Co? A.
Że kołnierz chciałem mieć.
Ja mu tam nie walę chyba konia, że tak myślę. Jestem idiotą! Oj, bardzo dużym. O, robimy coś takiego. Yy, możemy już to usunąć, to, to znaczenie. A tutaj mam pod takim coś, możemy sobie na spokojnie robić takiego, jest super. Yy, wycinamy to sobie, to już możemy usunąć, mamy takie coś. Yy, usuniemy sobie może tutaj mm, tą warstwę pod tym jakby, tą, yy, to białe, bo to jest nam totalnie potrzebne.
Coś mi się wydaje, że czas goni.
Viper czas, wykalibrujmy to sobie tutaj, K G.
Viper usnął niestety.
Mamy tą grafikę, ją delikatnie obracamy, żeby była na środku i jest super.
Dobra, chyba tutaj skorzystam z techniki Rudego. Tak zwanej techniki przekopiowania całego nadruku. Delikatny obrót.
Mamy wszystko, jest.
No, moja też jest gotowa, fajnie, fajnie.
Tutaj mam nasze spodenki. No da, patrz Daniel, totalnie to nie jest, nie jest to, nie jest to.
No nie, nie.
No są w ogóle takie zbyt jasne. To muszę to krzywymi zrobić. A to nie jest problem.
Dobra, zajmę się najpierw butami.
Zrobiłem to psu, może jednak tak jak zrobiłem to ostatnio. Tą warstwę z ludzikiem naszym. Yy, wybieram sobie kroplomierz, kolor żółty, yy, to. Idziemy sobie dokładnie te miejsca. O, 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 o. Zmieniłem mu trochę odcień skóry. Wygląda teraz tak o.
No, trzeba sprawić, żeby jego stopy były białe, ponieważ ma białe buty.
Dwie minuty.
Nie!
Nie zdążymy.
Tak.
No i ziści się, co to mówiłem.
Patrz, patrz, patrz Daniel, to są...
Bez spodni będzie.
Obróćmy je trochę tutaj, żeby to miał ręce i nogi. Ym, krycie... Poczekaj, zaznaczam, był ten. Okej, no mamy zaznaczone.
Ding, ding, ding.
Nie, no co?
Nie, w dupie. Eee...
pięć minut.
Dzień dobry panowie, jak na razie wygląda praca? Dobrze idzie, dobrze idzie. Jak ocenia pan swoją pracę?
Jeszcze, takie same spodenki wziął.
dwadzieścia na godzinę to absurd.
Polak wziął takie same spodnie, nie mogę.
Co? dwadzieścia na godzinę to absurd. Moja praca jest warta więcej.
No, mi się wydaje, że to fajnie wygląda.
Dobrze, dobrze. Za pięć minut wracam z drugim wywiadem, jak praca będzie skończona.
Dobra, to jest takie skupienie, że tutaj nie ma za bardzo jak się odzywać nawet, nie? Teraz...
Dymy! Dymy! Panowie!
No, Daniel, co ty na to?
Ty, ale spodnie masz dowalone!
No wiem, bo to są Gucci.
Ale te buty to chyba przesada.
Dobra, end, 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 ja już mam, już mam, już.
Słuchajcie panowie, przychodzę znowu z wywiadem. Tym razem nie mam mikrofonu, bo gdzieś go zgubiłem.
Ja pierwszy?
Tak.
Tak.
Co? Co ci śmieszy?
On wygląda jak stary dziad jakiś.
Tro, trochę tak, jak taki typical boomer.
Jak taki twój stary trochę.
To jest taki trochę, wiesz.
Wiesz?
No bo on po prostu tak się ubrał. Ale imo odwzorowany ze zdjęcia jest git.
Ale co?
Ta? To
No dobra.
Odwzorowania, dobra.
patera.
Teraz patrz Rudego.
Spójrz na buty!
No co, easy pięćsetki. Chłopie, Airflame jakoś tak to się nazywa?
No co? Dają radę, dają radę. Żaden z tych dwóch...
Realistyczne.
Ale Rudy ładnie spodnie ewidentnie zrobił.
No ła, no tak.
Czekaj! Co, bo...
Co to jest?
Co?
Szczerbaty jakiś.
No, no, ale no co? Dowalone spodenki plus trzysta tysięcy.
Nie, jedyne co jest u Rudego lepsze niż u mnie, to są spodnie.
<laughs> Nie.
Dlatego uważam, że wygrałem. Dobra, zapisuję to. Widzowie zdecydują, kto wygrał.
Tak.
Edge.
Jak pamiętacie, ostatnio w odcinku, gdy wszedł drugi raper, był taki trochę mini event, bo mogliście sobie wybrać ciuszki tego rapera.
No.
Dokładnie, no.
Teraz będzie tak samo?
Nie, jest różnorodność trochę.
Kurde.
Teraz zabawicie się, bo dostaniecie duet raperów i zawalczycie, nie wiem w co, czy w papier, kamień, nożyce, czy co tam chcecie, którego rapera wybieracie.
O, spoko, spoko.
A oto duet, panowie.
Siemano, tu Albert i mój braciszek Josef.
Jest!
Co?
Właśnie o tym, myśl, właśnie o tym duecie myślałem.
Ja!
Ale jakie zdjęcie!
No ja chcę tego Alberto.
No dobra, no to ja robię...
To jest Alberto z bredami, plus jeszcze ma chłopie Nike'a.
Ja biorę Josefa w takim razie, jak ty chcesz, Alberto.
Pokazuję tutaj timer i patrzcie, zaczynamy.
Skończyłem.
No to w dupie.
Uwaga, to jest moja praca.
<laughs> Ej, to było dobre.
Chyba spróbuję od tego y, zęby tutaj
Dół Mercedesa i są pit.
A dlaczego tak?
skopiować. No bo myślę, że ta, te usta akurat pasują idealnie.
To ja idę do żabki, póki jest otwarta.
Dobra, na razie te usta sobie zostawię na boku.
Kim weselu.
I bo przede wszystkim najpierw trzeba się zająć jedną ważną rzeczą.
Zęby.
Kolorem skóry. Zaznaczę całą jego sylwetkę i ten, i przyciemnię, i zmniejszę nasycenie i tak dalej.
Potem tylko hajs.
Od razu będę miał wyciętą całą sylwetkę, to na pewno mi pomoże przy tworzeniu.
O, musi być tak, taki czarny. Czy taki, czy jest zbyt ciemny?
No tylko, że musisz rozjaśnić te wszystkie ten, jasne punkty. Dobra, kształt został zaznaczony i teraz kombinujemy, żeby stał się czarnoskóry. Pewno musi mieć mniejszą jasność i mniejsze nasycenie.
O, chyba to mam. Tylko, jak zrobić brązowy? Teraz.
Dobra, dobra, jeszcze troszeczkę się tutaj... O, bardziej w żółty.
Patrz, mam refleksy.
Taki kolor chyba będzie gitem, co myślisz?
Git, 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 masz totalnie G.
I lecimy z ząbkami. Nie, najpierw jakąś twarz znajdźmy. Przyjrzyjmy się twarzy Josefa. Ona jest taka agresywna.
<laughs> O, może być taki?
Kombinuj.
O, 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 pa, idealnie.
No, trochę nasycenie masz za duże trochę. O, to będzie dobry łeb dla Josefa. Okej, no i lecimy z oczami.
Prezy Radia Eski. Jak blogerka. Goła torebka.
Ale on z tymi zębami jak psychol będzie wyglądał. Taki zły i z takim uśmiechem.
We, a weź tak pokaż ten.
Teraz to za duże są, ale...
<laughs>
<laughs> No psychol! Psychol!
Ja, on, on trochę wygląda jak taki żółw ninja. Nie wiem czemu.
Jaki psychol! Kurczę, chyba jednak inne poszukam zęby. Dobra, pobieramy zęby. O, no i w sumie teraz bardziej wygląda jak Josef z taką twarzą.
Oh fuck.
Bardziej pasuje, o wiele bardziej.
Oh man, to jest potężne.
Na komputerze kończy się przestrzeń dyskowa.
Ty, Josef ma brudkę chyba, nie? Dobra, na pewno potrzebuje potężnej klaty dla potężnego Josefa Bratana. Trzeba wyciąć niestety ręcznie.
Żara.
To szybko tutaj sobie zrobimy. Szczerze to Josefa by, by mi łatwiej było zrobić bez koszulki po prostu.
No o co chodzi? Czemu nie mogę nic zrobić?
Przyjrzyjmy się Josefowi. Jest brudka ewidentnie. Dobra, brudkę nam pożyczy pan Pirat z Karaibów.
No ja bo...
O, od razu bardziej jak Josef wygląda.
To jest dzitko, to jeszcze muszę sobie nałożyć maskę jeszcze chyba jedną.
Spróbuję najpierw wyciąć samą górę. Może tak się okaże, że wygląda całkiem dobrze. Ty, jak ork wygląda jakiś.
Jak on miał? Ten jak Goro.
Ty, no, ta koszulka nieźle fituje.
To o, kot, kotako mi się wydaje.
One są od frontu trochę za ciemne, kurde. Ale drobna sikawa, byku.
I...
Może tutaj, o. O nie, on ma jeszcze łańcuch!
Ty.
Ja. Poszukajmy dresowej bluzy. Jakbym takiego Josefa dopracował, jeżeli mi się uda, to, to będzie najlepsza chyba figurka, jaką zrobiłem.
A jak tam z czasem wychodzi?
trzynaście minut.
Jestem już na samym, samej końcówce w sumie. O.
Dobra, myślę, że to odda. Tylko się trzeba pozbyć niektórych elementów.
Daniel Patera.
Ty, dobrze wygląda, mega dobrze.
Bo butów to chyba nie będę robił, nawet nie ma, nie ma jak.
Dobra, taką bluzę.
No jest problem, bo tutaj nie ma w ogóle...
Piękne logo Nike chyba jest potrzebne.
Tak, tak, tak. Dobra.
To będzie dobrze wyglądać. To jest bardzo ważne pytanie.
Ej, pokaż tu, pokaż tu! Weź to zoom.
No.
Jaki koks. A to myślenie was? Z tego wyjdzie. <laughs> Ale wyszło.
No i to chyba wygląda dobrze.
Ej, pa, chłopie, jaki Alberto Bratan. Znaczy <laughs> Alberto Bratan. Opa, Daniel, a teraz?
Ty, dobrze wygląda. Tylko brudki mu brakuje.
Coś ma... On to ma brodę?
Spodnie robię ten, po prostu zaznaczę i przefarbuję. Nie ma co się bawić. Tylko buty zrobimy innego koloru. Będzie totalnym gitem i chyba nawet w czasie się zmieszczę. O.
Mniej więcej minuta została.
Co? Nie, no trochę dłużej.
Białe buty będzie miał, będzie zadowolony.
Jest taki strasznie zaczes do tyłu, to coś takiego.
No to taka ten, dwie minutki na dopracowanie. Ty, nie nagrywa mi się. O nie, nie wiem kiedy się skończyło.
Już nagrywa?
On ma klapki! Nie na moim obrazku. Ja posłużę się moim projektem Janusza Walczuka poprzedniego filmu.
Eee, cheating.
I wezmę łańcuch od niego.
Cheat.
Dobra, chyba masz wina z bomby. Pol Alberto Kot.
Kubańczyk.
Louis V, yeah. Gone me. Chłopaki, Alberto Bratan, Daniel. Alberto Bratan bez oczu.
Fox. Ty, on, bo on ma biały zamek, to może...
Dobra, no i ja jestem ready.
Dobra, ale ja jeszcze nie jestem ready.
Zesrasz się, Viper, z wrażenia, jak to zobaczysz.
Gdzie jest Nike, halo? Tu jest Nike.
Nie no, Josef taki piękny. Nie sądziłem, że da się coś takiego zrobić.
Ten, co chodząca reklama Nike'a.
<laughs> No, pa, no ale on tak tutaj wygląda. O, pa, Daniel, pa. Dobra, mam to w końcu, nie mogę, nie mogę, jak się zmęczyłem.
Dobra, o to w sumie tak po prostu zrobię. To co? To ho, Viper.
Znałem ze snu zimowego.
Dobra, ty Rudy pierwszy, nie?
No ja? To uwaga, pypy, chłopie.
Hmm, no, ale szczenę ma.
No chłopie.
W sensie policz, poliki.
Szczerze to ma chłopie. No właśnie wiem. O, oczy to ma jakby, wiesz, takie opętane trochę.
Jakby z bratem zarabiał papier.
Trochę za duże ma te oczy. Dobra.
A tam, a tam.
No, pokaz.
I uwaga.
<laughs> Nie no, ta twarz on wygląda.
Josef, bratan.
No, on na pewno zarabia papier.
Josef, bratan. No.
On wygląda totalnie legit.
Ja, mi się wydaje, że to jest M V P.
Legit w sumie, no.
On, wy, on wygląda legit fest.
Najlepsza twarz. Nie no, ale wygląda no idealnie.
No w sumie. <laughs> Nie, ale w sumie, no, <laughs> wygląda twój potężnie, Danielson.
Tak się trzymajmy.
No.
No to ogólnie w tę kurtkę.
Josef Bratan chyba wygrał w konkurencji brat kontra brat.
Nie no, moim zdaniem tutaj akurat mi też się tak wydaje.
No mi też się tak wydaje.
<laughs>
<laughs> Pamiętajcie ludzie, smacznej
Ten cień daje. No, od, oddaje ten cień.
Daję fest.
maczy, nie lubić potwierdzaczy.
Czy to jest zapowiedź Youngmana jako trzeciego rapera?
Dobra panowie, zrobiliście drugiego, no w sumie drugiego i trzeciego rapera.
Duet mamy.
Duecik.
Został, została, to powiem tak, została trzecia runda.
No, rundzie.
I w tej trzeciej rundzie zobaczycie takiego oto rapera.
No, mata!
Mata! Dzwoni papuga. Michał Mata Matczak musi mieć bardzo charakterystyczne brwi. Brwi.
Jak kto?
<laughs> Jak Czesław Miłosz, także wpisuję Czesław Miłosz, żeby skopiować.
Czekaj, ja sobie muszę...
Dobra, poszukajmy jakichś fajnych główek.
Bo ja już mam tego.
Masz już łeb dla Matczaka?
No, mam.
Top this!
Timer. A, timer nie odpalony jeszcze.
Stop! Ale teraz macie tutaj oficjalny start.
Dobra, teraz speedrun Matczaka.
Godzina.
Tylko potężne brwi.
Ale on ma ciemniejsze brwi, nie?
A ja też chcę wziąć te brwi.
Dobra, teraz szybkie powtórzenie tego, co robiłem. Dobra, panie i panowie. To jest łeb, od którego, który ma idealne brwi.
A ja też mam te brwi.
Widzę, że Rudy właśnie go kopiuje.
Aha, bo ty bierzesz sam ten, jeszcze z oczkami, ja biorę tylko brwi.
Dobra, poszukajmy jakiegoś uśmiechu. Jaki Mata ma uśmiech? No, cieszy się generalnie, cieszy się. Mi się wydaje, że trochę tutaj mogę popłynąć. Widzowie, co myślicie o takiej głowie? Mata ma bardziej taki uśmiech cwaniaka, taki jak ty masz, ale nie chcę taki łeb.
No właśnie. Akurat. Tak, ten łeb jest dobry, super.
W sensie po prostu usta od niego. Z jednej strony pasuje, z drugiej nie.
Pa, ten łeb, cały łeb na srebrno, chłopie.
Pa, Daniel, tak to się robisz, mam gotową fryzurkę.
A ja jeszcze z tego łba chciałem wziąć te takie zmarszczki tutaj. No, coś tam widać.
Widzisz lepiej.
Przyjrzyjmy się zdjęciu Maty. On ma takie totalnie prostą grzywkę ma.
Daniel, pa, pa, roz, pa, rozbieram chłopie tego ludzika.
Znalazłem najprostszą grzywkę, jaka jest chyba.
<gasps> No nie, coś lepszą. Znalazł coś lepszego.
Uuu.
Pa, to jest dokładnie ta fryzura, mam wrażenie.
Tak.
No Viper nie zasłania mi wielkim łbem.
Czuć nimi.
Tak, chciałem Dimi. Trochę oliwy chciałem. Widzowie, widzicie te, widzicie te włoski? Mi się wydaje, że będą pasować. I, ale to jest taki bardziej blob.
Mi się wydaje, że odda. <laughs> O, chłopie!
Jak mata, wy, wygląda jak mata.
Wygląda jak totalny debil.
<laughs> Wygląda jak mata. Jakie złote włosy ma. Golden boy, gościu.
Nie no, mi się wydaje, że takie cienie są git.
Nie no dobra, ta fryzura i tak nie pasuje. Dobra, te włosy ten powinny dać radę. Nawet jeżeli nie będzie idealnie wyglądał jak na zdjęciu, to będzie wyglądał ciąg-, wciąż estetycznie.
Poka.
No, jest takie, są takie matowate te włosy. Pobawmy się w zmianę koloru. O, o, bardziej tak, no. Trochę większy kontrast od skóry musi zachować, dobra. Najpierw najlepiej zrobić mocne cienie. Tam, gdzie się styka, stykają bezpośrednio głowa z włosami.
No jest, no jest.
Ej, garniak ma dobry.
Nie, no wiem, znaczy, bo tutaj mam ten.
Tylko kolor się jeszcze nie zgadza, nie?
Mam to. Daniel. Pa, jaki koks. Oj, chłopie, skończyłem. Chyba. Mam tylko buty.
No tak ogólnie to jest całkiem gitem.
Nie, moje tak, tak nie pamiętam aż, aż tak widać, tylko jeszcze muszę cienie na włosach porobić i będzie G. Totalny win, Daniel, totalny win.
No, czy ja wiem?
Właśnie.
Problem w tym, że Mata nie ma krawatu, a wszystkie są z krawatami.
Nie no, matę to ja muszę wygrać, no muszę, muszę, bo się uduszę.
Mam ten sam garniak co Rudy, także z bomby może już się poddawać, bo mój Mata będzie wyglądał w nim sto razy lepiej.
Ciekawe. Wy go słyszycie? Nie mogę, on takie głupoty teraz gada, ale beka.
Dobra, dobra. Komentarze zweryfikują. Ja chyba je przyciemnię.
Więc, że w tym pojedynku będą tylko i wyłącznie decydowały jakieś takie detale, tak zauważyłem.
No twarz będzie decydować, bo twarz, no głowa generalnie, bo totalnie inne mamy głowy. Mi się wydaje, że bardziej Matczaka oddałem.
Czy mogę się pobawić takimi detalami, ale w sumie chyba tak zrobię.
Dobra, moment kulminacyjny. Barwienie. O, to było łatwe. Kolor się liczy, nie? Bo tutaj wiesz, pojedynek na szczegóły, tak jak mówiłeś. Czyli co tam jeszcze? Buty! Buty, no tak. Zrobię trzecią osobę w tych samych butach. Także mogę sobie śmiało od Josefa przekopiować. Uwaga, farbujemy buty. Tak naprawdę zbijamy po prostu nasycenie. I podkręcamy trochę jasność.
I to będą buty. Czy to by było na tyle? Nawet ładniej wyglądał bez tych butów, szczerze mówiąc. Na pewno ma kieszenie w spodniach. Także pożyczymy od Josefa. Dobra, skończony. Dobra, sejwuję go, jest, jest skończony. To był, do, to był najłatwiejszy do zrobienia. Trochę ciemniejsze te brwi. Nie mogę się zdecydować co do tych brwi. Czy ciemniejsze, czy jaśniejsze lepiej wyglądają.
Nie wiem.
No ty się bawisz w jakieś głupoty.
Jakie głupoty, ty gadasz za głupoty, chłopie.
Dawaj, Viper.
Praca wydawała się spoko, trzy godziny oglądania TikToków, a już jestem znudzony.
Poczekaj, czekaj, nie, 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 patrz, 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 patrz.
Dobra, no to jak już Rudy pokazał.
To co ja pierwszy, tak?
No.
No i cienie jeszcze.
Mhm. No ładnie, ładnie.
Dobra, no to widzisz już jego, teraz patrz na mojego.
Widzę, że <laughs> koszulę to braliście tą samą.
Tak, tak.
Daniel mi ukradł.
Nie ma innych.
Za Daniel mi ukradł koszulę.
Daję ma ewidentnie chyba lepsze brwi, mi się wydaje.
Aha. Co jest?
Te same brwi mamy, tylko inaczej one są ułożone.
Ej, bo to jest problem.
Tak? Tak.
Dobra, w dupę to.
No kurczę, to jest bardzo podobne, ale no...
No, trudno.
Akurat wydaje mi się, że moja głowa bardziej przypomina Matę z wyglądu.
Akurat wydaje mi się, że duchenem.
Akurat tak się składa, że
Nie no, mimo.
Akurat tak się składa.
jest, jestem w stanie powiedzieć, że bardziej yy, podobna do yy, tutaj
No, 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 no.
No włosy masz ładniejsze chyba.
rapera yy, yy, Maty podobny jest ten ludzik.
Ale twój to taki dziwny jest. A więc tak, jestem strasznie ob obrażony i już więcej nie nagram takiego filmu.
Jeszcze będzie trzecia część, spokojnie, będzie, będzie.
Nie wiemy, czy będzie, ale jak najbardziej możecie również pod tym filmem pisać swoje propozycje do kolejnych ludzików, których możemy, kolejnych raperów, których możemy zmienić w ludziki
Dwa kafle, jak mi dasz, to mogę nagrać.
Kolejnych ludzików Lego, których możemy zamienić w raperów.
Lego.
Nowa seria, jak ta się skończy.
Tak. Ja bym jeszcze na koniec powiedział, że kolejny odcinek, jaki się pokaże na kanale, będzie czymś zupełnie nowym i nadchodzą zmiany. Ale do tego wszystkiego dowiecie się już właśnie w następnym filmie, także koniecznie na niego czekajcie. Nie powiem wam, nie powiemy wam co to, ale przyjdźcie na ten film. Znaczy po prostu zostawcie suba, żeby nie przegapić i tak dalej. Po prostu dowiecie się wszystkiego niedługo. Możecie zgadywać jak chcecie, ale nikt nie, nie zgadnie. W każdym razie zostańmy przy ludzikach. Napiszcie, kto lepsze zrobił. Siema.
Tak jest. A jak dobili, a jak
Siema.